No witam was, moje kochane zbereźnice i inne niegrzeczne dziewuszki, które uciechły mamusi spod miotły. Moje kochane zbereźnice, wiecie dobrze, że jeśli używacie podróbek, to automatycznie skreślam was z listy kogokolwiek, o kogo mógłbym podejrzewać, że ma jakąkolwiek klasę, ale o podróbkach porozmawiamy w innym filmiku i całkiem kiedy indziej. Natomiast ten filmik będzie poświęcony koncentracjom. Czym są te koncentracje? Bo jest to temat, który niewątpliwie często pojawia się w tematach około podróbkarskich, czyli z czymś, co najlepiej nie rozmawiać, bo wiecie, nie mówi się o gównie, bo gówno się rozniesie, prawda? Więc co mógłbym wam tutaj powiedzieć w tym odcinku? Czy te koncentracje w ogóle mają wpływ na to, że wyczuwalny jest zapach, czy może nie mają żadnego wpływu na chmurę zapachową, bo przecież wiem, że o to wam chodzi. I teraz powiem wam tak. Począwszy od najniższej koncentracji, będziemy tu mówić o dość rzadko spotykanych wodach kolońskich. Takie wody kolońskie mają zazwyczaj dość niski procent, załóżmy w okolicach 10. Wcale nie muszą pachnieć, jak myślicie, super słabo, możecie coś z nich wykrzesać, wiadomo, że będą nieco delikatniejsze. Potem mamy taki standardowy produkt, czyli wodę toaletową, która ma nieco wyższą koncentrację. Załóżmy, że jest to około 17,5%. Potem, jak wiadomo, wodę perfumowaną, no i ta woda toaletowa i ta woda perfumowana zazwyczaj paradoksalnie nie różnią się zbytnio mocą. Są one dość podobne, projektują zależnie jaka jest formuła, tu nie chodzi, że <laughs> projekcja wpływa na koncentrację. I potem mamy już coś takiego jak ekstrakt perfum, czyli można powiedzieć sok, który jest rozpuszczony w alkoholu gdzieś o koncentracji około 30%. No i taki ekstrakt również wcale nie pachnie mocniej, ale ma już nieco inną projekcję, więc powiem Wam tak. I taki ekstrakt perfum też również nie będzie pachniał mocniej, będzie miał nieco inną projekcję, będzie zostawiał bardziej tłuste ślady. I jeśli z bereźnicą myślałaś, że kupiłaś sobie najbardziej zajebistego indolicznego jaśminowca, nie wiem, na przykład jakiś Deep River kurwa albo coś w tym stylu, wiecie, że została już mi ostatnia flaszka na stanie, to jest niestety ta.
No i rozumiesz, nie? Indol, jaśmin, testosteron, serotonina, platynowa blondyna i te sprawy. Panowie na pewno będą rozciągać zrelaksowane nogi z zachwytu, gdy będziesz przechadzała się przez idealne, równiutkie centrum w galerii handlowej. Ale uwierz mi, że jeśli wypachniesz się ekstraktem perfum, to nie będziesz pachniała bardziej dyfuzyjnie i chmurzaście, <laughs> niż wypachniesz się wodą perfumowaną lub toaletową i nawet platynowy blond ci nie pomoże. A o neuroprzekaźnikach też porozmawiamy, akurat wymieniłem aż dwa. Ale to innym razem, kiedy będziemy mówić o wpływie naszych perfum na nasz mózg. Och, zapomniałem, jeśli chcecie przetrwać w swojej zwierzęcej skorupie, nie oglądajcie Nike na noc. Nie o taką stronę mi chodzi. Babcia Jonatina wie, co mówi. Ja się już z wami żegnam, misiaczki. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam wszystko krótko. Tak, że na pewno to zapamiętacie i zrozumiecie, o co chodzi na koncentrację. No i pa! Wrócę do was niebawem z kolejnymi filmikami, a może i sobie jakiś pierdykniemy live'ik, co?